Bukareszt stał się jednym z najbardziej popularnych destynacji na Erasmusa. Jeśli Ty także się tam wybierasz, albo przynajmniej to rozważasz, jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmiku wyjaśnię Ci wszystko, co musisz wiedzieć, aby Twoja Erasmusowa przygoda w Bukareszcie była niezapomniana. Jak zawsze zaczynamy od zakwaterowania. Jeśli zastanawiasz się, czy lepiej mieszkać w akademiku, czy może prywatnym mieszkaniu, albo nawet już zacząłeś szukać sobie mieszkania, to musisz wiedzieć, że większość studentów w Bukareszcie decyduje się jednak na akademiki, jako to, że sama uczelnia przydziela im miejsca. Inni decydują się na szukanie alternatyw i prywatnych akademików. Najpopularniejsze są rezydencje Arka, które mają dwa kampusy w Bukareszcie i co roku wypełniane są po brzegi przez studentów zagranicznych i tych krajowych. Arka Vitan Village i Arka Pajura Garden. Istnieją również inne akademiki, takie jak Westgate Studio, kolejna prywatna rezydencja. Jeśli zdecydujesz się mieszkać we wspólnym mieszkaniu z innymi studentami, to pamiętaj, że najlepiej wybrać taką lokalizację, która będzie blisko centrum i blisko Twojej uczelni. Pozwoli Ci to znacząco zaoszczędzić i czas, i pieniądze. Uniwersytet w Bukareszcie znajduje się w tej starej części miasta. Z drugiej strony Uniwersytet Titu Maiorescu znajduje się na południu, w dzielnicy Tinere... Poczekaj. W dzielnicy Ti...
Ne, Re, Tu, Lui.
Ne... Re... Tu... Tineretelul... Co to są za nazwy? W dzielnicy Tinereteluli. Jest to wygodna dzielnica do zamieszkania i dobrze skomunikowana metrem. Jednym z uniwersytetów położonych najdalej od centrum jest Uniwersytet Rumuńsko-Amerykański, więc najlepiej jest zamieszkać gdzieś pomiędzy centrum i tym uniwersytetem, jeżeli akurat tam się wybierasz. I przechodzimy do jednej z mojej ulubionej części, czyli jedzonko. Podczas Erasmusa w Rumunii będziesz mógł spróbować typowej kuchni rumuńskiej, która charakteryzuje się niezwykłą różnorodnością. Oto kilka potraw, których musisz spróbować. Mamaliga. Jest to rodzaj tłuczonej kukurydzy, która zwykle serwowana jest jako dodatek do dania, a nie główne danie, ale jeśli po prostu chciałbyś tego spróbować, to why not? Mitei lub mici. Są to grillowane kiełbaski przygotowane z wieprzowiny i wołowiny, doprawione czosnkiem i przyprawami. Często można znaleźć je sprzedawane na ulicznych straganach. Papanasi. Jest to rodzaj pączków serowych z dżemem z owoców i kwaśną śmietaną. Ciorba. Wieloskładnikowa, kwaśna zupa z warzywami i mięsem. I oczywiście imprezy to kolejny punkt na naszej liście, którego nie mogłoby zabraknąć w żadnym z naszych przewodników. Jeśli lubisz imprezować, w Bukareszcie na pewno nie będziesz się nudzić. Imprezy studenckie organizowane są co tydzień, a w mieście jest mnóstwo klubów, barów i dyskotek, gdzie możesz się wybrać na piwko, na drinka czy na hulanki. Jeśli lubisz techno, jest tu kilka takich klubów, jak Nuk i Control Club. Inne popularne miejsca dla studentów to Oxia Club, El Comandante czy El Dictador. Drink kosztuje około piętnaście lei, czyli jakieś piętnaście złotych. Takich miejsc na wyjścia w Starym Mieście znajdziesz multum. Jeśli chodzi o koszty życia w Bukareszcie, to musisz wiedzieć, że to miasto jest całkiem przystępne ekonomicznie. Fakt, to stolica Rumunii, więc w pozostałych miastach, w pozostałych częściach kraju te ceny mogą być nieco niższe niż w Bukareszcie, ale wciąż, tak jak mówiłam, całkiem przystępne ekonomicznie. Chociaż Rumunia jest częścią krajów Unii Europejskiej, ma swoją własną walutę. Walutą w Rumunii jest lej rumuński, który w przeliczeniu daje nam złotówkę z groszami. Przygotuj się, że jednym z największych wydatków podczas Twojego Erasmusa oczywiście będzie zakwaterowanie. Prywatny pokój we wspólnym mieszkaniu to koszt około dwieście euro, czyli no powiedzmy jakieś tysiąc złotych. Natomiast ceny w akademikach mogą się różnić od tego, czy jest to pokój dzielony z inną osobą, czy pokój prywatny indywidualny. Transport publiczny to kolejny wydatek, ale nic się nie martw, ponieważ istnieją karnety na autobusy, tramwaje i metro, które pozwolą Ci znacząco zaoszczędzić. Miesięczny bilet kosztuje około osiemdziesiąt lei, ale studenci mogą skorzystać z pięćdziesięcioprocentowej zniżki po ukazaniu legitymacji studenckiej. Jeśli chodzi o miejsca do odwiedzenia, Bukareszt świetnie odzwierciedla swoją historię i kulturę. Oto kilka przykładowych miejsc, które warto zobaczyć. Rumuńskie Ateneum. Ten neoklasycystyczny budynek jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych w całym Bukareszcie i jest siedzibą Rumuńskiej Orkiestry Filharmonicznej. Opłata za wstęp wynosi około dziesięć złotych. Pałac Parlamentu. Drugi co do wielkości budynek na świecie, ustępujący tylko Pentagonowi. Jest to jeden z najbardziej imponujących przykładów rumuńskiej architektury komunizmu. Termy Bukaresti to ogromne uzdrowisko termalne i jest największym spa w całej Europie. Znajdują się tu baseny, sauny, bary przy basenach, restauracje i park wodny. Ponad dziesięcioma zjeżdżalniami. Klasztor Stavropoleos. Rumuński klasztor prawosławny wyróżniający się swoją architekturą pochodzącym z osiemnastego wieku. Park Herastau. Największy park w mieście, obejmujący swoją powierzchnią tamtejsze jezioro. W parku znajduje się wiele restauracji i kawiarni, co czyni go idealnym miejscem na spacerek czy na spędzenie całego popołudnia. Oczywiście jedną z najlepszych części Erasmusa jest podróżowanie. Z Bukaresztu możesz łatwo podróżować po innych częściach Rumunii. Sam Bukareszt znajduje się w centrum kraju, ale możesz też podróżować do innych stolic europejskich. Jedną z najlepszych opcji jest autobus Flixbus, który obsługuje prawie całą Europę w bardzo korzystnych cenach. Możesz także podróżować pociągiem, który kursuje ze stacji w Bukareszcie na Węgry, do Bułgarii i Austrii. Możesz również wsiąść w samolot i fru, ponieważ Bukareszt ma najbardziej ruchliwe lotnisko w całym kraju, którego możesz się udać do ponad stu miejsc docelowych i korzystając przy tym z tych tańszych linii lotniczych. Niektóre z polecanych przez nas wycieczek z Bukaresztu to Braszów. To trzynastowieczne miasto ma jedną z najlepiej zachowanych starówek w Europie. Zamek Bran. Ten zamek znany też jest jako Zamek Drakuli. Jest popularną atrakcją turystyczną ze względu na przekonanie, że był siedzibą Włada trzeciego. Sighișoara. Jest to małe miasteczko z wąskimi, kolorowymi uliczkami, wpisane na listę UNESCO Światowego Dziedzictwa. Wybrzeże Morza Czarnego. Miejsca takie jak Mamaia, Konstanca czy Vama Veche są popularne ze względu na swoje plaże i życie nocne, szczególnie w okresie letnim. Bukowina. Region słynący ze swoich malowanych klasztorów, także wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I wreszcie, jeśli już dotarłeś tak daleko, nie możesz wyjechać na Twojego Erasmusa bez kilku cennych wskazówek od Erasmus Play. Hola hola, no nie ma opcji. Po pierwsze i może najważniejsze, złóż wniosek o kartę ubezpieczenia zdrowotnego E K U S. Zalecamy Ci to zrobić z dużym wyprzedzeniem, a już na miejscu zostań członkiem organizacji studenckiej. Pobierz aplikację Erasmus Play, aby poznać innych studentów wybierających się do Bukaresztu, tak jak Ty. I na koniec, tak jak już powiedzieliśmy, w Rumunii nie używane jest ani euro, ani złotówki, mają swoją własną lokalną walutę, dlatego zalecamy Ci albo otworzenie konta walutowego, albo otworzenie konta internetowego, który pozwoli Ci zaoszczędzić na konwersji. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wideo. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć na przycisk małego dzwoneczka, aby dostać powiadomienie za każdym razem, gdy prześlemy nowy filmik. Na dole w opisie zostawiliśmy Ci inne nasze sociale, abyś mógł też obserwować nas na innych portalach społecznościowych. I to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, asystencie!